Witajcie, oto ja, znowu Kędziora i, i znowu czas na odcinek piąty i zaraz zobaczymy dogrywkę mi skarpety i Alaby w innej konkurencji strzelanie w trójkąt.
W innej konkurencji.
To to właśnie ten trójkąt, który wam przedstawiam. Zbliżenie na Alabę i na skarpetę. Dwójka naszych uczestników. Pierwszy zaczyna Alaba. No to skarpeta, przepraszam, i... Chybił, czy nie? Bo sędzia nie zauważył. I skarpeta niestety chybi.
Daleko jeszcze, z tej, z tej kropki, patrz, tego.
Jak Alaba sobie poradzi? Jak Alaba? Trójkąt widać. Alaba jeszcze. W... I drugi lag. Cały czas zero do zera. Jeszcze będziemy widzieć osiem strzałów razem wziętych. Dobija.
I mamy.
I mamy jeden do zera. Alaba z dziwną miną, jakby się bał, że przegra. Ale zobaczymy.
No dobra, Jezus!
Mam problem. Skarpeta. Czy Alaba dotrzyma? I słupek niestety będzie mógł Skarpeta zwiększyć swoją szansę na wygraną, czyli strzelić dwie bramki. I nie, i oddala i oddala się od Sebastiana, a Sebastian się oddala od swojego wymarzonego zwycięstwa.
Ja chciałbyś, sam jesteś wymarzony. Mam jeszcze trzy strzały, to masz cztery.
Sebastian wkurzony. Krótko. Trafiłeś?
Nie, ja kurwa nie mam swoich butów.
Sebastian się skarży na buty.
Ja chcę mieć taki. Ja ich nie będę wiązał!
Niestety. Niestety
Mam ja rok nie będę ich wiązał.
mam problem. I Skarpeta trzy do zera podwyższa swoją przewagę.
Jeszcze mam trzy strzały.
Jeszcze, jeszcze trzy strzały Alaby, jeden Skarpety.